Witam ponownie, z tej strony Anita. Jestem trenerem EFT, czyli Technik Wolności Emocjonalnej oraz trenerką Nowej Świadomości i EFT Celular, czyli pracy z pamięcią komórkową. No i ostatnio również pracuję w nurcie psychobiologicznym i łączę ze sobą wszystkie te techniki. Jestem też w trakcie studiów psychologii klinicznej, więc zgłębiam sobie ten temat też od innej strony, aby jeszcze lepiej i skuteczniej pomagać Wam jako moim klientom. Dzisiaj chciałabym Was zachęcić do afirmacji Louise Hay. Tutaj skupimy się na rozdziale 6, opieranie się zmianom i złapiemy sobie tutaj właśnie takie najfajniejsze afirmacje, które ja też lubię sobie od czasu do czasu zrobić. Afirmacje pochodzą z książki Louise Hay, Możesz uzdrowić swoje życie. Zachęcam Was również do zapoznania się z tą książką, jeżeli jej jeszcze nie czytaliście. Można wynieść z niej bardzo dużą wartość. Ja czasami też lubię sobie pracować z afirmacjami Louise Hay, no i dzisiaj właśnie stwierdziłam, że takie afirmacje zrobię sobie wspólnie z Wami. Jeżeli są osoby, które chcą stosować i powtarzać tylko zdania afirmacyjne, nie łącząc tego z techniką EFT, to jest to też ok, ponieważ ja będę powtarzać jedno zdanie na jeden punkt meridianowy. Jeżeli są osoby, które są otwarte na to, żeby wzmocnić sobie te afirmacje właśnie poprzez technikę EFT, to naprawdę zachęcam Was z całego serca, bo ma to jeszcze lepsze rezultaty, jest jeszcze skuteczniejsze i szybciej przeprogramowywuje naszą podświadomość. Więc zaczniemy sobie na punkcie brew. Ja będę powtarzać jedno zdanie na dany punkt, więc możecie sobie to robić tak, jak Wy uważacie i jak Wam będzie to bardziej odpowiadać. W bezkresie życia, w którym jestem, wszystko jest doskonałe, całkowite i pełne. Chcę teraz spokojnie i obiektywnie przyjrzeć się moim dawnym wzorcom i pragnę dokonać zmian. Jestem podatna, podatny na naukę. Mogę się uczyć. Chcę się zmieniać. Postanawiam, że będzie to dla mnie radosne. Jeżeli odkryję, że jest jeszcze coś, od czego mogę się uwolnić, będę to odkrycie traktować tak, jak odnalezienie skarbu. Widzę i czuję, że zmieniam się z każdą chwilą.
Myśli nie mają już władzy nade mną. Tylko ja mam władzę w swoim świecie. Wybieram wolność. W moim świecie wszystko jest dobre. Jestem w rytmie i nurcie wiecznie zmieniającego się życia. W bezkresie życia, w którym jestem. Wszystko jest doskonałe, całkowite i pełne. Widzę wszystkie moje wzorce oporu jako coś, co powinienem, powinnam porzucić. Tylko ja mam władzę w moim świecie. Pozwalam się nieść zmianom, które umożliwiają mi najlepsze życie, na jakie mnie stać. Akceptuję siebie i sposób, w jaki się zmieniam. Przekraczam mosty z radością i łatwością. Czynię to najlepiej, jak potrafię. Każdy dzień staje się łatwiejszy. Raduję się, że jestem obecny, obecna w rytmie i nurcie nieustannie zmieniającego się życia. Dzisiaj jest piękny dzień. Tak postanawiam. W moim świecie wszystko jest dobre. Jeżeli podobała Ci się ta rundka, podobały Ci się te afirmacje, daj łapkę w górę i zachęcam Cię też do subskrybowania mojego kanału. Jeżeli takie formy afirmacji będą Ci odpowiadać i się podobać, będą pojawiać się na moim kanale częściej. Zachęcam Cię też do komentarza pod spodem, czy jesteś właśnie zainteresowany, zainteresowana takimi afirmacjami Louise Hay bądź innych autorów, które też mogę na naszym kanale tutaj umieszczać. Jeżeli tak, napisz komentarz pod spodem, jakie afirmacje chciałabyś usłyszeć, chciałbyś usłyszeć, z jakimi afirmacjami chciałbyś popracować, jakie afirmacje bardziej Cię interesują, może na przykład afirmacje sukcesu, działania, a może jakieś afirmacje zdrowia. Czekam na sugestie i na pewno w najbliższym czasie pojawią się kolejne nagrania. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam cudownego dnia.